Jak stara jest nasza cywilizacja? Większość współczesnych historyków i archeologów mówi nam, że pierwsze cywilizacje powstały w czwartym milenium przed naszą erą na terenie Mezopotamii, Egiptu oraz Indii. Uznają oni, że są to pierwsze cywilizacje, a przed nimi istniały wyłącznie pojedyncze miasteczka i osady. Jednak, co gdybym tobie powiedział, że wszystkie z tych uważanych za pierwsze cywilizacji mówiło, że wcale nie są pierwszymi cywilizacjami oraz mówiły, że większość z ich osiągnięć tak naprawdę pochodzi od ich poprzedników, od poprzedniej zaginionej cywilizacji, która była znacznie odleglejsza od nich i istniała tysiące lat przed jakimikolwiek pierwszymi cywilizacjami. W dzisiejszym odcinku chciałbym spróbować odpowiedzieć na pytanie na to, jak stara jest nasza cywilizacja i spojrzeć, co te pierwsze cywilizacje mówiły o swoich korzeniach i o ich poprzednikach. Ja mam na imię Aleksander, jestem badaczem i autorem książki Déjà Vu, czy wszystko już było, do której link znajdziesz w opisie. Również znajdziesz link do mojej strony internetowej, na której piszę wiele artykułów i udostępniam jeszcze więcej informacji. Zapraszam Cię też na mój kanał. Jednak przechodząc do treści dzisiejszego odcinka, to jeżeli chodzi o pierwsze cywilizacje, czyli o cywilizację mezopotamską, Egiptu oraz Indii, to wszystkie z nich mówiły, że są znacznie starsze. I nawet w Egipcie trzy główne teksty źródłowe, które są trzema listami królów, na których opiera się większość współczesnej chronologii egiptologii, mówiło, że przed pierwszym faraonem, którego uznaje współczesna historia, Menesem Narmerem, istniała jeszcze odleglejsza historia Egiptu sięgająca ponad 30 tysięcy lat przed naszą erą. Jest to dosyć ciekawe, ponieważ te trzy główne teksty, czyli Kamień z Palermo, Turyńska Lista Królów oraz Lista Królów Manetona, są dosyć tutaj prawidłowe i szczegółowe, jeżeli chodzi o wszystkich dynastycznych faraonów. Jednak współczesna egiptologia całkowicie ucina historię przed Narmerem, przed Menesem, która jest na nich opisywana i uznaje za zwykłą fikcję. Oczywiście wszystkie z tych tekstów mówią, że wtedy panowali jacyś herosi, półbogowie czy bogowie, jednak co jeżeli starożytny Egipt i tutejsza cywilizacja naprawdę nie jest znacznie starsza? I kto wie, czy na przykład wzmianki o jakimś bogu, który panował kilka tysięcy lat, to nie wymysły, lecz na przykład wzmianka o jakiejś poszczególnej dynastii, która panowała 1000 czy 2000 lat. I co ciekawe, takie same wzmianki posiadamy na całym świecie. W Mezopotamii też mamy listy królów, na których też no nie opiera się do końca współczesna tutaj archeologia i historia, lecz z których czerpie naprawdę ogromną dawkę wiedzy i te listy królów naprawdę pomagają nam w ustaleniu współczesnej chronologii, to te listy królów mówią też o zwyczajnych królach, którzy żyli po kilka, czasami kilkanaście, kilkadziesiąt lat, którzy panowali raczej kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat i którzy są w większości akceptowani przez współczesną historię. Jednak większość z tych list opowiada nam, że w pewnym momencie dochodziło do potopów, do ogromnych katastrof i przed tymi katastrofami też istniały cywilizacje i też istnieli władcy. I historia tych wszystkich władców sięga ponad 200 tysięcy lat temu. Jednak patrząc, że współcześnie rozwinięty anatomicznie człowiek istnieje od około 200 tysięcy, a niektóre ślady mogą sugerować nawet o istnieniu od 400 tysięcy lat, to wcale te listy królów mogą nie być zwykłym wymysłem. I tak samo jak w Egipcie niektórzy władcy panują nawet kilkadziesiąt tysięcy lat, jednak kto wie, czy nie są to wzmianki o poszczególnych etapach w historii cywilizacji. Czemu, jeżeli na całym świecie mamy te wzmianki, mielibyśmy uznawać je za zwykłe wymysły? To samo w Indiach. Pierwsze cywilizacje Harappy i Mohenjo-Daro to ogromne miasta, ogromne konglomeracje, które były od razu wytyczone. To nie tak, że mamy tutaj powolną ewolucję miast, że najpierw była jakaś osada, która się rozrastała, rozrastała aż do cywilizacji, lecz tutaj te miasta od razu były zaplanowane przed budową. Od razu budowano równoległe ulice, od razu budowano całą siatkę miasta, od razu te miasta były całe prawie zaplanowane, co sugeruje na ich znacznie starsze korzenie. I tutaj w historii starożytnych Indii i w tekstach mamy mnóstwo wzmianek o poprzednich cywilizacjach, ponieważ w Indiach mamy mnóstwo, ale to mnóstwo kultur. Tamilowie mówią o poprzednich sangamach od 30 do 16 tysięcy lat przed naszą erą i od 16 do 9500 lat przed naszą erą. I co ciekawe, ten jeden sangam, który zatonął 9500 lat przed naszą erą, to jest bardzo podobna data na przykład do Atlantydy Platona, a Platon mówi, że Atlantyda istniała 9000 lat przed Solonem, czyli 9600 lat przed naszą erą, a później zatonęła. Więc tutaj mamy niezwykłe też podobieństwa z Platonem z Atlantydą. Poza tym mamy eposy takie jak Mahabharata i Ramayana i niektórzy interpretatorzy sanskryckich tekstów uważają, że te eposy mogą też sięgać około 30 tysięcy lat wstecz. Nawet w Mezoameryce mamy wzmianki, że czy to Majowie, czy to późniejsi Aztekowie, wszystkie z tych ludów posiadały znacznie odleglejszą historię i czy to Aztekowie pochodzą z Białego Lądu Aztlanu, to na przykład Majowie pochodzą z cywilizacji, która istniała tak 8-9 tysięcy lat przed ich istnieniem. Dlatego wszystkie wzmianki na całym świecie naszych przodków sugerują, że cywilizacja jest znacznie starsza.
I współczesna historia, archeologia uznaje to za zwykłą próbę takiego wzniesienia się danego ludu bądź faraona, że on jest władcą z tej linii sprzed tysięcy lat bogów i on musi rządzić. Jest to jakieś wytłumaczenie, jednak kto wie, czy tak jak kilkaset lat temu praktycznie nic nie wiedzieliśmy o starożytnej Mezopotamii, pomimo wielu wzmianek w Biblii o mieście Ur na przykład, z którego wywodził się Abraham, to kto wie, czy za kilkadziesiąt, kilkaset lat nie odkryjemy, że nasza cywilizacja naprawdę sięga znacznie dalej wstecz, na przykład na te kilkadziesiąt tysięcy lat przed naszą erą, co wcale nie jest sprzeczne na przykład nawet z współczesnym dogmatem, który mówi nam, że współcześnie rozwinięty anatomicznie człowiek istnieje od około 200, w konserwatywnym tutaj zapisie, do nawet 400 tysięcy lat temu. Dlatego jak widzimy, nasza cywilizacja może być znacznie starsza niż sądzimy i jak widzimy, to większość naszej historii jest całkowicie zapomniana, całkowicie zatracona. Mówi nam się, że przez te powiedzmy 200 tysięcy lat nic się nie działo do około 10 tysięcy lat przed naszą erą, kiedy to powstały pierwsze osady, czyli przez około 190 tysięcy lat, przez powiedzmy no około 95-96% istnienia współcześnie rozwiniętego człowieka nic się nie działo poza ulepszaniem pięściaków i podstawowych tutaj rzeczy, które robili jaskiniowce, co może wydawać się absurdalne, patrząc nie tylko na wzmianki naszych przodków, lecz również na ten czas istnienia człowieka. Również, jak mówiłem w mojej książce i wielu innych filmach, tak naprawdę nie potrzeba nie wiadomo jak długiego czasu, aby dosyć zaawansowana cywilizacja, na przykład jak nasza współczesna, no rozłożyła się. Wszelkiego rodzaju metale, plastiki i inne takie rozłożyłyby się w zaledwie kilka tysięcy lat. Dlatego może istniały cywilizacje, o których praktycznie nic nie wiemy, ponieważ jeszcze nie znaleźliśmy szczątków, a nawet jak znajdziemy, to nie znajdziemy wszystkich. Rozkład takich materiałów i rzeczy związanych z zaawansowaną cywilizacją trwa bardzo, bardzo szybko. W porównaniu na przykład do megalitów czy obiektów kamiennych, które no, rozkładają się jak to kamień na przestrzeni kilkuset tysięcy, kilku milionów lat poprzez wietrzenie i inne tutaj erozje, takie jak na przykład erozja wodna i głównie tutaj tak naprawdę wietrzenie czy erozja, nie wiem, chemiczna na podstawie tutaj różnych, nie wiem, takie mam kwaśne deszcze, które współcześnie roztapiają dosłownie jakieś stare na przykład budynki średniowieczne czy renesansowe. Dlatego jak widzimy, nasza historia może sięgać znacznie, znacznie dalej wstecz i według współczesnej historii tak naprawdę 95% całego istnienia człowieka jest nieznane i tak naprawdę tam nic się nie działo, podczas gdy nasi przodkowie mówili, że w tamtych czasach istniały poprzednie, dosyć zaawansowane cywilizacje, które były prekursorami znanych nam cywilizacji m.in. Mezopotamii, Indii czy Egiptu.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie wpaść na mój kanał po znacznie więcej. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, również polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał. Możecie wpaść też na moje inne social media, na Facebooka, Instagrama czy na moją stronę internetową, na której znajdziecie dużo, ale to dużo więcej informacji. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku.